Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam spotkanie z Ewagriuszem z Pontu, który był wybitnym też ojcem pustyni, mnichem, jeden z właśnie z takich wyróżniających się postaci, między innymi przez swoją naukę właśnie o 8 duchach zła, 8 logismoi, które w dzisiejszym kościele tego śladem jest właśnie 7 grzechów głównych, które myślę, że dobrze kojarzycie. I Abba Ewagriusz chciałby dzisiaj nas pouczyć o modlitwie, o tym jest zresztą, są te nasze spotkania. I mówi takie trudne pewnie dla nas słowa. Posłuchajcie. Nie módl się o spełnienie swych własnych pragnień. Niekoniecznie bowiem muszą się one zgadzać z wolą Boga. Raczej módl się tak, jak się nauczyłeś, słowami: bądź wola Twoja we mnie. I w każdej sprawie proś Go, aby spełniała się Jego wola. Bo przecież chce On tego, co dobre i korzystne dla Twojej duszy. Ty zaś nie zawsze tego szukasz. I dalej dodaje: często modląc się, prosiłem o to, co wydawało mi się dobre dla mnie i obstawałem przy mej prośbie, bezmyślnie przymuszając wolę Bożą. Nie dopuszczałem, aby raczej On sam udzielił mi tego, o czym wiedział, że jest dla mnie korzystne. A jednak kiedy otrzymałem to, o co prosiłem, czułem się bardzo przygnębiony, że nie prosiłem raczej o spełnienie się Jego woli. To bowiem, co otrzymałem, nie było takie, jak się spodziewałem. Myślę, że to nie jest tylko doświadczenie wielkich mistrzów duchowych, ale każdego z nas. Wielokrotnie próbujemy jakoś przymuszać właśnie Pana Boga, żeby dał nam tego, co najbardziej pragniemy. I myślę, że też ta historia nam uświadamia taką jedną ważną rzecz, że my jako ludzie jesteśmy istotami pragnącymi, że mamy całą ogromną paletę różnych pragnień, czegoś, co nas pociąga, jakoś dążymy do spełnienia tych pragnień. I oczywiście są wśród nich bardzo piękne, dobre pragnienia, też takie właśnie, które Pan Bóg nam daje. No ale każdy z nas ma też doświadczenie uganiania się za tym, co w ogóle nie jest warte uwagi, jakieś takie próżne pragnienia, to, co nam właśnie nie daje spokoju, po czym czujemy się jak ten Abba Ewagriusz, że nie było takie, jak się spodziewaliśmy, że otrzymaliśmy coś, a to jest zupełnie nie nasyciło nas. I kiedy myślę o tych naszych pragnieniach, to tak odkrywam, że wśród nich można wyróżnić i te mniejsze, takie codzienne, przyziemne, też oczywiście dobre, ale też te wielkie pragnienia. I kiedy zadałem sobie pytanie, co jest jednym z największych naszych pragnień, To żeby to odkryć, sięgnąłem do naszej największej trwogi. Wydaje mi się, że jedną z największych trwóg, największych naszych strachów jest śmierć. Czyli coś, co nam się kojarzy też, albo może się kojarzyć właśnie z jakimś brakiem istnienia, że przestajemy istnieć. Taka pokusa właśnie niewiary, że zapadniemy się w jakąś nicość. I myślę, że za tą największą trwogą też kryje się to nasze największe pragnienie, żeby istnieć i nigdy nie przestać istnieć, żeby mieć w sobie wieczne istnienie. Ja to tak odkrywam, że to jest też w jakimś sensie nasze podobieństwo do Pana Boga i to pragnienie też wypływa jakby z tego faktu, że On nas stworzył i że to On jest tym, który ma to niezniszczalne, niekończące się istnienie i mało tego, każdego z nas tym istnieniem chce obdarować. I dlaczego o tym mówię w kontekście modlitwy? Bo właśnie modlitwa Jezusowa jest takim stawaniem w obecności tego, który jest, który jest obecny, który ma w sobie istnienie i w jakimś sensie jest takim przylgnięciem do tego, o którym czytamy chociażby w prologu Ewangelii Świętego Jana, że w Nim było życie, w Nim jest życie, że takie zjednoczenie z Nim to jest zjednoczenie z tym, który daje istnienie, daje nam pokój tego, że z Nim i w Nim będziemy zawsze istnieć, o ile jesteśmy właśnie z Nim zjednoczeni, jesteśmy z Nim blisko. I to nam też mówi taką rzecz, że w modlitwie takiej czystej, modlitwie Jezusowej nie chodzi też o to, żeby jakoś rozbudzać w sobie różne pragnienia, ale raczej chodzi o to trwanie przy tym, który chce mi dać najwięcej, że te wszystkie mniejsze pragnienia, może ważne i dobre i potrzebne, one jakoś bledną przy tym największym pragnieniu, pragnieniu bycia kimś, kto nigdy nie przestanie istnieć i że w Bogu to mam i to w Bogu odnajduję. I w związku z tym też jakoś w tej modlitwie chodzi o porzucanie tych różnych pragnień, że odkrywanie woli Bożej to jest też zgoda na to, że niektóre moje pragnienia zostawiam, że one może nie zostaną spełnione, że się odważę też na taki krok, że potrafię to zostawić, że nie pragnę też w tej modlitwie ani doświadczeń, ani jakiejś wzniosłej mistyki, ani jakiegoś nieokreślonego poczucia Bożej obecności. Ja chcę po prostu trwać przy tym, który jest, który jest obecny, który ma w sobie niezniszczalne życie. I mi się wydaje, że to może być taka trudna nauka, którą nam będzie ciężko przyjąć. I wydaje mi się, że takim ważnym też elementem czy krokiem na tej drodze to jest odkryć w ogóle w sobie to pragnienie, że ja naprawdę chcę tego życia Bożego, chcę tego niezniszczalnego życia, że chcę odkrywać tego, który to życie może mi dać, że chcę też, tak jak święty Piotr napisał, odkryć, jak słodki jest Pan, że gdzieś potrzebuję tego spotkania, odkrycia swojego pragnienia i tego, że Bóg może mi to pragnienie spełnić.
Bo bez tego pragnienia się możemy szybko umęczyć, nie? Właśnie doświadczymy, że nic się nie zmienia na tej modlitwie. Właśnie tego zniechęcenia, tego kryzysu, które bardzo szybko może nas nawet dopaść. I przez to doświadczenie właśnie, że pragnę, wchodzę w doświadczenie modlitwy i pragnę samego Boga, nie pragnę tego wszystkiego, co się może wiązać z Jego obecnością, co mi się też może, z czym mi się taka dobra modlitwa kojarzy, właśnie poczuciem jakiegoś spokoju, spełnienia, że potrafię to zostawić, że chodzi tylko o trwanie. To jest bardzo, bardzo trudna forma modlitwy, takiego właśnie ogołocenia. I znowu trzeba sobie ciągle to przypominać, że to jest pewien proces, że na początku drogi nie będę miał tego pokoju, nie będę potrafił. Będę jak takie dziecko, które się uczy najpierw chodzić, później biegać, a później nawet może uprawiać jakieś sporty, że muszę się zgodzić, że ten proces będzie trwał całe moje życie. I że to, co najważniejsze, to w tej modlitwie jest sam Pan Bóg i spotkanie z Nim. I w naszym języku mówimy modlić się. I wydaje mi się, że <clears throat> to dobrze oddaje to, co może nam się przydarzyć na modlitwie. Że dopóki akcent będzie postawiony na tym się, czyli na mnie samym, to będę stał w miejscu. Że będę jak taki pies, który goni własny ogon, nie zauważając po co i dlaczego staję przed Bogiem. Że właśnie chodzi o to, o Niego, o trwanie przy Nim. I takie w nas ciągle też subtelne formy egoizmu będą żywe i one będą na przemian gdzieś tam wychodziły z nas. Takie formy właśnie, że będzie ten akcent na się. I one mogą właśnie polegać na tym, że doskonale się przez modlitwę. Osiągam jakieś kolejne poziomy życia duchowego. Może świętości, może doskonale swoją technikę modlitwy, że potrafię już oddychać, potrafię łączyć modlitwę właśnie z oddechem, potrafię siedzieć i się nie ruszać, potrafię nawet znieść, jak mnie trochę tam zaswędzi nos. Właśnie doskonalenie się. Kolejne jakieś subtelne takie doświadczenie egoizmu, że ja pragnę czegoś doświadczać na modlitwie, bo poczuję się taki bardziej święty i uduchowiony. Albo jeszcze inaczej, modlę się modlitwą Jezusową, więc jestem jakimś wyjątkowym chrześcijaninem, w jakimś elitarnym gronie medytujących. No to są właśnie subtelne formy egoizmu, które muszą umrzeć, które trzeba zostawić, które są niebożymi pragnieniami. I po raz kolejny może nas dopaść to zniechęcenie. To jest zbyt trudna mowa, to jest chyba tylko dla jakichś mnichów, mistrzów życia duchowego. Tymczasem nie, to jest droga dla każdego z nas, która zaczyna się od tego, tak, są we mnie namiętności, są we mnie niezdrowe pragnienia, które chcę w Bożej obecności też uzdrawiać.
I kiedy odkrywam, że te Boże pragnienia to są też moje pragnienia, to wtedy gdzieś zaczynam doświadczać harmonii i pokoju, która płynie też między innymi z tego, że zaczynam odkrywać, że jeżeli one są dobre i Boże i tego naprawdę Pan Bóg dla mnie chce, to ja się czuję szczęśliwy, bo wiem, że Pan Bóg mi to wszystko spełni. Wszystko, co jest dobre, wszystko, co jest piękne, Pan Bóg mi to wszystko chce dać w odpowiednim dla mnie momencie, kiedy będę też gotowy na przyjęcie pewnych darów. To też wymaga takiego dużego zaufania, że Pan Bóg wie najlepiej, co jest dla mnie dobre i zna moje najskrytsze pragnienia. Że te moje czasami niezdrowe pragnienia, kiedy je zostawię, to tak naprawdę nic nie tracę. Że się okazuje, że tak naprawdę zyskam, że może tracę, ale coś, co jest nieprzyjemne, jakiś zawód. Właśnie nie jest tak, jak się spodziewałem. To tracę, to doświadczenie, czyli tak naprawdę zyskuję. Dopowiedzenie od innego wielkiego mnicha, ojca pustyni, Abba Makarego, który zresztą też znał się z Abba Ewagriuszem. Na pytanie, jak się modlić, odpowiedział: nie potrzeba gadaniny, ale wyciągnijcie ręce i mówcie: Panie, zmiłuj się nade mną według Twej woli i wiedzy, a w pokusie, Panie, wspomóż mnie. A Bóg sam wie najlepiej, co jest dla nas dobre i zmiłuje się nad nami. Wielka wiara i ufność płynie z tej modlitwy i taka praktyczna zachęta i wskazówka na dzisiaj to przede wszystkim zaufać Panu Bogu, pozwolić się Jemu oczyszczać, pozwolić się Jemu prowadzić przez ten właśnie długi, trudny, ale też błogosławiony i zbawienny proces uzdrowienia. Właśnie umieć zawołać do Pana Boga, niech się stanie według Twojej woli i wiedzy, bo ona wie najlepiej, bo Ty wiesz najlepiej, co jest dla mnie najlepsze.
Dziękujemy naszym patronom, bez których wsparcia nie powstałaby ta seria. Na kolejny odcinek zapraszamy już w piątek.